Hejka, moi drodzy, z tej strony Ambroz, witam was w kolejnym filmie informacyjnym. Tym razem przedstawiam już wyniki ankiety, jaka została przeze mnie przeprowadzona. W komentarzu sugerowałeś jeszcze Mass Effecta, jakie, jakąś część Heroesów. Mm, Zresztą zaraz jeszcze dokładnie spojrzę, co wyście tam proponowali. Menedżer filmów, już patrzę, patrzę. E, tak, kolega tutaj mówi mi o Endless Space. Mm, New, Fallout bodajże New Vegas, jeżeli o to tobie chodziło, Heroinas. Minecrafta nigdy, World of Tanks też tak nie za bardzo mnie to ciekawi. Jakaś część Heroesów to mo może się pojawi, ale bardziej jestem za Settlersami. Yy, Mass Effecta trzy na razie nie będę grał, ponieważ nie mam zapisu z Mass Effecta dwa. Tutaj też Watras chciałeś, żebym kontynuował, wznowił Clash of Heroes. Spokojnie to będzie, tylko muszę jakoś nabrać, wiesz, chęci, żeby to dalej nagrać. I Mass Effect dwa było przez Topornika podane. Możliwe, że Mass Effect dwa też się pojawi w niedługim czasie, ale wracam do wyników ankiety. Zresztą jeszcze wam walnę screena, żebyście później mieli. Wyniki są takie. Darksiders dziewięć głosów, czyli jest to osiemnaście procent, no prawie dziewiętnaście procent. Darksiders dwa i D L C do niego to jest są dwadzieścia trzy procent, jedenaście osób zagłosowało. No i, yy, wygrało Star Wars The Force Unleashed Ultimate Sith Edition, czyli przygoda w świecie Gwiezdnych Wojen pomiędzy yy, trzecim a czwartym epizodem. Czyli no fajnie. Jeszcze Blades of Time zdobyło sześć głosów yy, i Star Wars The Force Unleashed dwa jedynie cztery głosy. To by było na tyle, wiecie. Jeżeli o to chodzi, mam nadzieję, że czekacie z utęsknieniem na kolejne serie ode mnie. Powiem wam jeszcze tylko, że mam jakieś problemy z StarCraftem, jeżeli chodzi z, z modem StarCraft jeden do StarCraft dwa, ponieważ nie chce mi działać kampania, pierwsza kampania Protosów, The Fall, ale próbuję to jakoś zaradzić i zobaczymy, jak to będzie. No nic, kochani, to by było na tyle, trzymajcie się i do zobaczenia w The Force Unleashed Ultimate Sith Edition jako tajny uczeń Darth Vadera. Heja!